Internet to fenomen współczesności. Nieustannie się rozwija, służy do poznawania świata i jest świetnym wsparciem do rozwijania zainteresowań. Coraz częściej wykorzystujemy go do zakupów online. Internet może być też niebezpieczny, dlatego ważne jest, aby wiedzieć, jak się z nim obchodzić, aby nie zgubić się w dżungli sieci. Ale jeśli chcecie się bronić przed dzisiejszymi niebezpieczeństwami internetu, musicie wiedzieć, jak to zrobić. Niebezpieczne wirusy coraz bardziej rozprzestrzeniają się w sieci, a według statystyk co dziesiąta strona internetowa jest w jakiś sposób zainfekowana. Najlepsi eksperci na świecie spisali punkty, które powinien wziąć pod uwagę każdy użytkownik sieci. Wielu użytkowników mimo wszechobecnych ostrzeżeń bezmyślnie otwiera wszystkie linki z niesprawdzonych źródeł. Zainfekowany plik może nieświadomie wysłać także znajomy, więc lepiej przed otworzeniem zeskanować go pod kątem zagrożenia. Bezpieczniej jest za to otwierać linki, kopiując ich adres i otwierając w przeglądarce, niż klikając bezpośrednio w nie. Linki zawarte w mailach często mogą przekierowywać nas na niebezpieczne strony. Czasami niektóre niebezpieczeństwa umykają systemowi zabezpieczeń i go infekują. Twórcy wirusów czasami potrafią pokonać program antywirusowy. Komputer może zostać zagrożony również poprzez podłączenie pendrive'a. Codzienne skanowanie dysku twardego pomoże odkryć i usunąć nieprawidłowości. Jeśli do tej pory nie skanowałeś urządzenia, możesz się zdziwić, co znajdziesz na swoim komputerze. Nie zapominaj, że oprócz komputera narażony jest też router Wi-Fi, który wykorzystujesz do przyjmowania i rozprzestrzeniania sygnału w domu. Kiedy tylko podłączysz się z siecią, natychmiast zmień hasło, które było przypisane automatycznie do routera. Wielu z nas o tym zapomina i potem się dziwi, że ich urządzenia są pełne wirusów. Badania wykazują, że większość użytkowników internetu uważa, że podstawowa wersja darmowego programu antywirusowego wystarczy, aby ich ochronić. Darmowe antywirusy nie są wystarczająco często aktualizowane i nie zabezpieczają przed nowymi wersjami wirusów. Dlatego najlepiej zakup program antywirusowy, który regularnie jest aktualizowany i chroni komputer. Należy regularnie kontrolować aktualizacje programów zabezpieczających. Statystyki mówią, że każdego dnia ofiarą wirusa staje się trzydzieści tysięcy internautów.
Zapory sieciowe zajmują się między innymi zabezpieczaniem sieci przed intruzami. Firewall dzieli się na software i hardware. Niektóre aplikacje mogą zażądać tymczasowego wyłączenia firewall w celu instalacji programu, na co nigdy się nie zgadzaj. Autorun może poważnie zagrozić komputerowi. Jeśli zainstalujesz nowy program, zawsze sprawdź go pod kątem wirusów. Tak samo kontroluj pendrive'y i dyski zewnętrzne. W zdjęciach może się znajdować kod graficzny, który otworzy drzwi dla wirusa. Najnowsze dane pokazują, że już czterdzieści pięć procent Polaków robi zakupy w internecie, a oprócz komputerów wykorzystuje również tablety i telefony komórkowe. Korzystając z nich najlepiej używać aplikacji dużych sklepów internetowych, ponieważ w ten sposób wchodzisz do sklepu bez wyszukiwania ich w internecie, co może zwiększać ryzyko pułapek. Bierz pod uwagę tylko znane strony, a nie wierz wyszukiwarkom. Eksperci twierdzą bowiem, że ich wyniki wyszukiwania są często zmanipulowane. Wszyscy znamy duże sklepy, takie jak na przykład Amazon. Mimo że zakupy na ich stronach mogą być droższe, masz pewność, że będą bezpieczne. Zwróć uwagę na literówki. Wielu oszustów wykorzystuje podobne nazwy sklepów, które przekierują cię na ich niebezpieczne strony. Podczas zakupów internetowych eksperci chętniej korzystają z kart kredytowych, które są bezpieczniejsze niż karty debetowe. Ta pierwsza nie jest powiązana z Twoim rachunkiem, dzięki czemu nikt nie może go wyczyścić. Oprócz tego możesz ustawić stały limit, który zabezpieczy chociaż część Twoich funduszy. Statystyki twierdzą, że ponad osiemdziesiąt procent internautów wykorzystuje łatwe hasła, zwłaszcza po to, aby je dobrze zapamiętać. Są to zazwyczaj proste szeregi cyfr, imiona członków rodziny i tak dalej. Zwłaszcza w internetowym koncie należy używać jak najsilniejszych haseł. Nigdy nie ustawiaj w banku tego samego hasła, którego używasz na innych portalach. Nigdy nie używaj swojej karty płatniczej na stronach, która nie posiada szyfrowanego adresu S S L. Bezpieczne strony zaczynają się od H T T P S i mają obok ikonkę kłódki. Nigdy nie udostępniaj danych z karty za pomocą wiadomości mailowych, nawet jeśli jest to wymagany krok. Oszuści nie czekają, aż zaproponujesz im swoje dane. Wielu z nich stara się zyskać je poprzez zawładnięcie Twoim komputerem. Ciągle musisz chronić go przed wirusami i szkodliwym softwarem, regularnie aktualizując program antywirusowy.
Bardzo złym pomysłem są zakupy z punktów z dostępem do sieci publicznych. To prosta droga do wyczyszczenia naszego konta przez hakera. Żaden sklep online nie musi znać Twojego numeru PESEL lub daty urodzenia. Jeśli tego wymaga, może to być oszust, który za pomocą połączenia danych osobistych i karty płatniczej może wyrządzić wiele szkód. Tysiące ludzi wpada w pułapkę zbyt niskiej ceny. Czasem coś jest zbyt tanie, aby oferta była prawdziwa. W niektórych przypadkach towaru nigdy się nie doczekasz, a Twoje dane zostaną skradzione. Nie czekaj na koniec miesiąca, żeby sprawdzić stan swojego konta. Regularnie śledź zmiany na swoich rachunkach i upewnij się, że z Twojego konta nie umykają żadne płatności, które mogą wyglądać podejrzanie. Hakerzy i oszuści trudnią się w tworzeniu witryn, które wyglądają jak oryginalna strona internetowa banku. Czasy, kiedy podróbkę można było od razu poznać, minęły. Teraz hakerzy są w stanie skopiować oficjalny portal banku, do którego zostaniesz przekierowany linkiem z fałszywego maila, który mówi na przykład o zmianie hasła. Dwufazowa weryfikacja działa podobnie jak w przypadku banku, jednak z tą różnicą, że dwufazową autoryzację musisz włączyć na swojej przeglądarce. Na przykład podczas logowania do skrzynki e-mail od użytkownika wymaga się podania loginu i hasła, także wpisanie specjalnego kodu, który jest wysyłany S M S-em. Dzieje się tak w przypadku, kiedy korzystasz z innego komputera. Bezpieczny dostęp do konta internetowego to podstawa. Większość banków do sfinalizowania transakcji wymaga podania automatycznie wygenerowanego kodu PIN wysyłanego na wybrany wcześniej numer telefonu. Wykorzystaj tę możliwość, jeśli tylko oferuje ją Twój bank. Ustaw powiadomienia S M S lub e-mail, które będzie wysyłać bank w związku ze zmianą na koncie. Do konta internetowego nie ustawiaj tego samego hasła jak do skrzynki e-mail. Jak ktoś się włamie jednocześnie na konto i do skrzynki, z łatwością znajdzie dane do wyczyszczenia konta. Wydaje się oczywiste? Otóż nie dla wszystkich. Nadal wielu z nas po sprawdzeniu wiadomości i wykonaniu przelewów od razu przechodzi na inne strony. Warto ustawić w przeglądarce automatyczne usuwanie historii po każdej skończonej sesji.